Dzień dobry Państwu, Kamil Klimczak, witam serdecznie na kanale Myśli Polskiej w kolejnym moim komentarzu, bo tym razem postanowiłem wziąć pewną świeżą publikację na warsztat, jako że bohaterska nasza Poczta Polska w końcu doręczyła również do mnie. Oto to poradnik bezpieczeństwa. Proszę Państwa, już zdążył być skrytykowany jako 48 stron kompletnych bzdur, wydrukowanych całkowicie przypadkowo. Jedyną drukarnią, która chciała w ogóle to drukować, była ta sama drukarnia, która drukowała na przykład książkę Szczerze pana premiera Tuska. Ale proszę Państwa, no jest generalnie, muszę powiedzieć, dosyć i śmieszno, i straszno, bo to muszę Państwu powiedzieć, że najogólniej rzecz biorąc, w większości to są rady. No, ja rozumiem, że różni ludzie żyją w Polsce. Naprawdę na różnym poziomie, nie wiem, umysłowym, intelektualnym, ale no to są rady, które są po prostu tak oczywiste, tak momentami. No, ja wiem, że pewne rzeczy oczywiste czasem trzeba napisać, ale są dziwnie sformułowane. Dodajmy jeszcze tam już różne błędy jakieś językowe czy ortograficzne, to mniejsza z tym, ale jakby już na samym początku poradnik nam odkrywa, po co został wydany. I bynajmniej nie po to, żebyśmy się poczuli bezpiecznie. W ciągu ostatnich lat zagrożenie wobec Polski znacząco wzrosło. I zwróćcie Państwo uwagę na kolejność. Dezinformacja, cyberataki, zagrożenia hybrydowe, sabotaż czy dywersja są wykorzystywane do destabilizacji państwa. No tak, proszę Państwa. Przede wszystkim dezinformacja, czyli mówienie, proszę Państwa, w rozumieniu rządu, dezinformacja to jest mówienie, przedstawienie rzeczywistości inaczej niż usłużne media o tym mówią. Bardzo prosto. Wzrasta też ryzyko ekstremalnych zjawisk pogodowych i tak dalej. Ich skutki mogą powodować przerwy w dostawie prądu, utrudnienia w przemieszczaniu się, komunikowaniu i tak dalej, i tak dalej. Wielu z nich nie da się uniknąć, ale można się na nie przygotować. Rząd Rzeczypospolitej Polskiej dostrzega wagę tych wyzwań, dlatego opracował poradnik bezpieczeństwa. No po tym wstępie to, proszę Państwa, może być już tylko lepiej. No i w ogóle jest to Niektóre sformułowania z tego już z samego początku, z pierwszych stron, no są takie, że chyba podobny poradnik bezpieczeństwa mógłby wydać rząd polski w roku, dajmy na to, 1939. No bo powiedzmy sobie szczerze, to jest taka fanfaronada, że no trudno to jakoś zmęczyć, ale no co my tu mamy, że w czasie pokoju działa system ochrony ludności, że jego zadaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa ludziom, ich zdrowiu i mieniu, ważnej infrastrukturze, środowisku, zwierzętom, dobrom kultury, ale jeśli zostanie ogłoszony stan wojenny lub wybuchnie wojna, ten system automatycznie przekształca się w obronę cywilną, a obronę przed zagrożeniem zewnętrznym równolegle prowadzi Wojsko Polskie. No, proszę Państwa, doskonale wiemy, a jak ktoś nie wie, to wystarczy sięgnąć na przykład do tego, co mówi i pisze na przykład pan profesor Andrzej Zapałowski, żeby zobaczyć, że obrona cywilna w naszym nieszczęśliwym kraju dosłownie leży i kwiczy. No i na przykład mamy tutaj, prawda, taki podpunkt o twojej roli. No to akurat są nawet rady takie dosyć dobre, że tam nawiąż kontakt z osobami, które mieszkają blisko ciebie, warto wiedzieć, kto może potrzebować wsparcia, angażuj się w inicjatywy sąsiedzkie i tak dalej, grupy informacyjne czy tworzenie list kontaktowych. Ale na przykład skorzystaj z dostępnych narzędzi wspierających lokalną społeczność, szkolenia, ćwiczenia, budżet obywatelski i tak dalej, i tak dalej. No i mamy oczywiście na przykład taką sytuację, że jest tu służba wojskowa, że możesz zostać wezwany, że dowiesz się z mediów i obwieszczeń i tak dalej, i tak dalej. Ale na przykład ani słowa w tym poradniku nie ma o wojskach obrony terytorialnej. Można się domyślać, że raczej cywil to najprędzej by chciał, bo tu jest oczywiście różne formy służby wojskowej, dobrowolna zasadnicza, terytorialna, aktywna rezerwa, ale o wocie już ani me, ani b, ani kukuryku. A to jest jakby taka najbardziej oczywista droga chyba dla cywila, który chciałby jakoś wesprzeć obronność, ale oczywiście mamy tutaj wołami napisane. Pamiętaj, jeśli uchylasz się od służby wojskowej, poniesiesz konsekwencje prawne bez względu na to, czy przebywasz w Polsce, czy za granicą.
Ach, wiecie Państwo, patrząc na naszych wschodnich sąsiadów, miałbym osobiście duże wątpliwości na naszych wschodnich sąsiadów, którzy przebywają chwilowo na naszym terytorium, rzecz jasna. No i jest oczywiście na przykład porozmawiaj z dziećmi o zagrożeniach, już tak, prawda, żeby wszyscy byli gotowi, prawda, od najmłodszych lat wychowujmy dzieci w poczuciu zagrożenia. No oczywiście, że jeśli przyjdzie co do czego, no to trzeba im powiedzieć, co się dzieje, ale już tak, najlepiej już teraz przyszykowywuj, przygotuj, mów i jak to może strasznie być. Tam zadbaj o zwierzęta. No proszę Państwa, mnie to rozbawił na przykład różne tam punkty co dotyczące zwierząt gospodarskich. Na przykład zainstaluj zbiorniki na deszczówkę. No. Wiecie Państwo, potem przyjdą Państwo z Wód Polski i okaże się, że to no, napisali w poradniku, ale wie Pan tutaj, prawda, to na formalności, a może jeszcze jakaś kara, bo Pan za dużo tej wody, prawda, zbiera. A to nie wolno, a to coś tam, a to coś tam, więc tutaj jest to trochę niekompatybilne, tak. I muszę Państwu powiedzieć, że tutaj, że przygotuj zwierzęta do transportu natychmiast po ogłoszeniu nakazu ewakuacji. Za ewakuację zwierząt odpowiada ich właściciel, a o koordynację ewakuacji prowadzi lokalne centrum zarządzania kryzysowego. No, biorąc pod uwagę, że coś o tym wiem, to no, życzę powodzenia, naprawdę życzę powodzenia w ewakuacji tych zwierząt. No, już to widzę, jak nasze państwo sobie z tym radzi. No, potem nagle oczywiście pojawia się, żeby, prawda, i no tu mamy na przykład dom i mieszkanie. Oznacz w widoczny sposób, na przykład kolorowymi taśmami miejsca odcięcia gazu, prądu i wody. Przećwicz najbliższym ich wyłączanie. To nie wiem, czy może należałoby po prostu co parę tygodni organizować jakieś takie ćwiczenia. Zrywać wszystkich o czwartej i przećwiczać, prawda, zakręcanie wody, gazu, prądu i tak dalej, i tak dalej. No, to by było dosyć ciekawe. No i potem jest odnośnik jakby do tego, żeby się przygotować na przerwy w dostępie do tam wody, gazu, prądu i tak dalej. No i zaczyna się najciekawsze. Także no, w warunkach tego zagrożenia wojennego, które nam się teraz stręczy, to nie ma absolutnie żadnego, ale to żadnego sensu. Mamy na przykład też dział poświęcony powodzi.
I na przykład przenieść wartościowe rzeczy i urządzenia elektryczne na górne piętra budynku. No niby nic głupiego, no ale pojawia się pytanie, czy ktoś by wpadł na przykład na pomysł, żeby znosić wtedy takie rzeczy do piwnicy. No nie wiem, wiecie Państwo, ja wiem, że żyjemy w czasach debilizacji, ale chyba nie jest jeszcze aż tak źle. No i tak samo, prawda, jeśli zostanie ogłoszona ewakuacja, nie zostawaj na zalanym terenie z powodu dobytku, teren zabezpieczą służby. No też słuszne z jednej strony. Z drugiej strony, wiecie Państwo, jak to jest z naszym państwem z dykty i paździerza. Tak samo, o, znowu mamy dział o blackoucie. Znowu wraca alternatywne źródło ogrzewania, piecyk gazowy lub olejowy, kominek. Przecież nie wolno. Przecież nie wolno. No więc niby skąd mamy mieć te... W wielu miejscach Polski już kominki nawet są nielegalne. Palenie w kominkach, no, można sobie mieć, no ale no to tak, proszę Państwa, trochę niezbyt wtedy to użyteczne i lepiej to zlikwidować. A tu nam piszą, żeby mieć kominek jako alternatywę na źródło ogrzewania. No to wycofajcie te wszystkie bzdury zielone, to wtedy proszę bardzo. Co my tam jeszcze mamy? O, i dochodzimy do najlepszych wątków, na przykład o niepokojące zachowania. W swoim bezpośrednim otoczeniu zwracaj uwagę na nieuzasadnione próby kontaktu ze strony osób, które oferują łatwy zarobek. Zmiany w zachowaniu osób z twojego otoczenia, których nie da się logicznie wyjaśnić. Na przykład nieuzasadnione próby zdobycia danych osobowych, planów budynku i innych danych wrażliwych. Podejrzane oznaczenia, graffiti, znaki farbą, kredą lub taśmą w miejscach, w których nie powinno ich być. Na przykład nietypowe symbole na skrzynkach energetycznych lub telekomunikacyjnych, na murach, drogach i latarniach. Osoby, które obserwują, fotografują, filmują m.in. za pomocą dronów obiekty takie jak lotniska, centra handlowe, węzły logistyczne, tory kolejowe, jednostki wojskowe, szpitale. I najlepsze, proszę Państwa, pamiętaj, że zawiadomienie policji czy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego niczym ci nie grozi. Twoje zgłoszenie zweryfikują służby i podejmą odpowiednie działania. To teraz z polskiego na nasze.
Po pierwsze, tak, no, o ile te dwa punkty pierwsze może jakoś tam się bronią, chociaż brzmią koślawo, to tak, mamy nawoływanie do tego, żeby po prostu prześladować, zgłaszać wszystkich, nie wiem, miłośników kolei, miłośników lotnictwa. No, nawet za chwilę będzie ktokolwiek, kto robi zdjęcie na dworcu, robi zdjęcie centrum handlowego, czy nie wiem, jakiegoś węzła drogowego, torów, pociągów, no to mimo, że, a proszę Państwa, nie ma zakazu fotografowania takich obiektów. Do tego, żeby był zakaz fotografowania, potrzebne jest oznaczenie. To jest zresztą w ogóle kompletna bzdura, ale to jest po pierwsze właśnie nawoływanie do takiej szpiegomanii, do takiej już kompletnej psychozy strachu, to raz, a dwa, proszę Państwa, no to jest prosta droga do zatkania służb. Do tego, że służby właśnie będą ganiać za takimi miłośnikami kolei, czy lotnictwa, czy po prostu komuś, za kimś, kto nagrał filmik, czy zrobił zdjęcie, zamiast łapać naprawdę prawdziwych przestępców. I będą jeszcze, proszę Państwa, ci funkcjonariusze, co do których no ja mam naprawdę wrażenie, że niestety średni poziom inteligencji funkcjonariusza w ogóle jakiejkolwiek służby mundurowej z policją na czele w ostatnich latach w Polsce po prostu pikuje w dół, no to będą się powoływać na jakieś nieistniejące przepisy, na jakieś stany zagrożenia, stopnie antyterrorystyczne, które nie mają zupełnie, i będą po prostu prześladować spokojnych ludzi, którzy po prostu sobie zdjęcie zrobili czy filmik nagrali. No absurd, absurd, kolejny. Na to nawet o tym, co teraz powiem, to nawet mówili jacyś tam eksperci w artykule Der Onetowskim, który jest oczywiście, ten artykuł w Der Onecie jest rzecz jasna pochwalny dla tego poradnika. To jest kwestia zagrożenie terrorystyczne i tutaj mamy, jeśli nie możesz uciec lub ukryć się, walcz. Użyj wszystkiego, co masz pod ręką, na przykład torebki, plecaka, krzesła. Z krzesłem na terrorystę nie wydaje mi się to najrozsądniejszym postępowaniem, ale może ja tam się nie znam, proszę Państwa. Ale to mam wrażenie, że po prostu rząd w ramach poradnika bezpieczeństwa postanowił kultywować najlepsze polskie tradycje pod tytułem Poszli nasi w bój bez broni. I tyle w temacie.
I co my tam jeszcze mamy? O, zagrożenia cyfrowe. Dezinformacja. Proszę Państwa. Dezinformacja. Sprawdzaj, dezinformacja to celowe rozpowszechnianie fałszywych lub zmanipulowanych treści. Sprawdzaj informacje, które wydają Ci się wiarygodne w kilku niezależnych źródłach. Nie rozpowszechniaj niesprawdzonych informacji. Nie wierz w doniesienia o upadku państwa i kapitulacji. Czujecie Państwo ten odór tego, że mogłaby to wydać równie dobrze taki poradnik, mogła wydać by sanacja 90 lat temu. Nie rozpowszechniaj doniesień, nie wierz w doniesienia o upadku państwa i kapitulacji. Ja się obawiam, że nasze państwo jest nawet chyba dzisiaj mniej sprawne niż to z 39. Nie rozpowszechniaj żadnych informacji o lokalizacji ruchu Wojska Polskiego i wojsk sojuszniczych. Nie fotografuj, nie nagrywaj, nie przesyłaj, nie publikuj zdjęć wojska, ważnych obiektów, np. mostów, stacji kolejowych, magazynów. To samo, co w punkcie poprzednim, psychoza. I najlepsze. Wszystkie informacje sprawdzaj w pewnych publicznych źródłach informacji, takich jak, pokażę, żeby nie było wątpliwości, że ja to sobie wymyśliłem. Polskie Radio, Telewizja Polska, rządowe strony internetowe i służby państwowe. No, proszę Państwa, tyle razy już przecież one nas nie zawiodły. Przedstawiały nam najprawdziwszą, prawdziwą prawdę. Na czele na przykład z panią redaktor najwybitniejszą Wysocką Sznepf, czy drugą najwybitniejszą panią redaktor Dobrosz-Oracz, że naprawdę musimy w to wierzyć, a nie w to, co jakiś Klimczak na proruskiej myśli polskiej państwu wygaduje. Oczywiście. I no tu mamy cyberprzestępczość, no tu mamy tam pierwszą pomoc, o szpitale w czasie kryzysu będą przeciążone. W sytuacjach, które nie zagrażają życiu, musisz poradzić sobie samodzielnie. To już, proszę Państwa, to już! To już, no bo przecież szpitale już są przeciążone. Ja sobie oczywiście kpię tak, już sobie śmieszkuję z tego, bo nie da się tego G traktować poważnie, ale no, biorąc pod uwagę, że to jest naprawdę oficjalny publikator rządowy, to strach się bać, drodzy Państwo. I na koniec creme de la creme. Najsłynniejsze. Higiena w kryzysie.
W przypadku braku bieżącej wody możesz stworzyć prowizoryczną toaletę, nakładając na wiadro plastikową torbę. Po użyciu wyrzuć torbę z zawartością do osobnego pojemnika. Nieprzyjemne zapachy zneutralizujesz za pomocą ziemi, trocin, żwirku. Służby komunalne poinformują Cię, jak pozbywać się nieczystości. W przypadku braku wody nadal możesz oddawać mocz do toalety. Powtórzę to, co powiedział redaktor Warzecha, który już to wcześniej przede mną omawiał. Panowie ministrowie, dziękuję, że powiedzieliście mi, że w razie braku wody mogę nasrać do wiadra. Sam bym na to nie wpadł. No, bo tak to wygląda. No ja to zacytowałem tak prawie słowo w słowo to, co tam padło w innym materiale, bo to inaczej się tego nazwać nie da. No. To po prostu. No i tu jest jeszcze oczywiście najlepsze. Plan na kryzys. Opracuj rodzinny plan na wypadek kryzysu. Ustal dane kontaktowe oraz miejsca i terminy spotkań w okolicy poza miejscowością zamieszkania, ważne na wypadek rozdzielenia i braku łączności. No to jeszcze ten. Skorzystaj z gotowych rubryk w poradniku albo przygotuj plan samodzielnie. Regularnie go aktualizuj i ćwicz z domownikami. Ciekawe, czyli co? Cała rodzina tutaj tak stereotypowo pokazana schematycznie tutaj na obrazku, czyli rozumiem, że tutaj, prawda, cała nasza piątka, która tutaj mieszka, powinna regularnie ćwiczyć, prawda, rozjeżdżanie się i zjeżdżanie się do jakichś tam punktów ewakuacyjnych, czy co. A, drodzy Państwo, na to poszły tam, to, że miliony złotych, proszę Państwa, w perspektywie budżetu państwa to są akurat groszowe sprawy, ale drodzy Państwo, no to ma nam bezpieczeństwo zapewnić, a to jest, proszę Państwa, tak jak z tym, co się działo w czasie grypy 19 z ludźmi, którzy już wcześniej, zwłaszcza z te starszymi, którzy z natury rzeczy nic innego nie robili, tylko patrzyli w telewizor. To ma pogłębiać psychozę. To ma pokazywać, że słuchajcie, tutaj wspaniałą rzecz nam państwo przygotowało, a to jest naprawdę w stylu wujka dobra rada. W stylu wujka dobra rada. To jest zbiór banałów, zbiór przede wszystkim, który ma, tak jak powiedziałem, podsycać psychozę zagrożenia.
a który w razie kryzysu to nawet na papier toaletowy się nie nadaje. Proszę Państwa, najlepszym chyba zastosowaniem dla tego oto dziełka będzie zastosowanie go jako rozpałki w nielegalnym, zapasowym źródle ogrzewania. I to jest moje podsumowanie. Dziękuję bardzo za uwagę, zachęcam do śledzenia Myśli Polskiej, zachęcam do śledzenia Chrobrego Szlaku i to tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Wylewamy zimny prysznic na tych, którzy mają jeszcze jakieś złudzenia. Mówimy o rzeczach, o których inni boją się mówić, tym razem w formie pisanej. Zapraszam wszystkich do lektury książki Ostatni więzień Rakowiecki.
Myśl Polska to ideowa praca i zaangażowanie wielu osób w redakcji. Zachęcamy Państwa do finansowego wsparcia naszej działalności. Można to zrobić tradycyjnie, wpłacając dowolną kwotę na konto Fundacji imienia Romana Dmowskiego lub stawiając nam symboliczną kawę przez portal Buy Coffee. Niezbędne linki znajdziecie Państwo w opisie filmu. Dziękujemy.